Patryk, pierwszy sparring za tobą. Jak oceniasz swój występ?
Myślę, że do najgorszego nie zaliczę, bo dość dobrze. Muszę popracować trochę nad startami, bo miałem zbyt wysokie starty, zamiast iść do przodu, to mnie jakby podnosiło w górę i na tym traciłem. Szkoda ostatniego biegu, bo trochę spanikowałem jadąc, bo laszek mi spadł i tak bałem się jechać i atakować, dlatego najważniejsze, że cały szczęśliwie objechaliśmy zawody.
Przed tym meczem miałeś jakieś y, założenia, te, testy silników, czy, czy raczej
To znaczy miałem małe obawy z silnikami, bo na treningu tutaj wtorkowym i środowym żeśmy testowali te motory spod taśmy i nie było dość kolorowo, jednak dzisiaj pokazałem, że... Znaczy ja pokazałem, w całym team pokazaliśmy, że dopasowaliśmy mniej więcej sprzęt. No i zobaczymy dalej na sparingach, jak to będzie.
warunki na torze były podobne do tych, y, jakie mieliście podczas treningu?
Dość, mogę tak, no raczej tak, raczej tak. Był bardzo podobny tor, dobrze przygotowany i mówię, dobrze, że było można się pościgać.